Drugiej ojczyzny nie będzie. Już te epoki, kiedy tworzyły się narody i ojczyzny, minęły. Już nie będzie. To już jest teraz, teraz nadciąga globalizm, nic, nic więcej. Ale w globalizmie człowiek nie odnajdzie swojego ducha, swojej tożsamości, kim jest. Będzie tylko human resources dla trzystu ludzi najbogatszych na świecie. Nic więcej. On nie będzie podmiotem osobą. To trzeba się z tym liczyć. Będzie wpuszczany w coraz większe, tak jak to w Ameryce robią tłumaczenie. Od najmłodszych lat wpuścić go w długi, a potem on już ciągnie ten wóz, żeby spłacać do końca życia. To jest metoda prosta. Jak podskakują, podkręcić im te podatki, czy tam stopy procentowe. Ja rozmawiałem z ludźmi bardzo bogatymi tutaj, Amerykanami, oni tłumaczyli, to jest prostsze niż, niż, niż ten, niż drut. Proste, bardzo proste. Ale człowiek, który jest zapracowany, nie ma czasu myśleć, to dla niego wszystko jest trudne. Wszystko jest trudne. Więc chodzi o to, żeby właśnie nie ulec tej presji do takiego stopnia, że człowiek zostanie pozbawiony zdolności refleksji i decydowaniu o celu swojego życia. To jest podstawowa rzecz. I tym bagażem doświadczeń w różnych sytuacjach są doświadczenia ojczyste. Kiedy Polska była w różnych sytuacjach i kiedy znajdowali się ludzie genialni, którzy potrafili znaleźć rozwiązanie, które dla nas jest, może być w danych warunkach również drogowskazem. I odnalezienie takiego celu, jakim jest Polska, powoduje, że człowiek staje się wolny. A wolny jest dlatego, że dąży do celu, a tak to tylko zabiega o środki, a środki nigdy nie są celem. Środki są zawsze czemuś podporządkowane, tylko to, czemu są podporządkowane, o tym ja już nie decyduję i w tym sensie jestem niewolnikiem. O to chodzi, to jest takie proste. Dlatego trzeba umieć zdobyć się na wolność pojętą jako wolność do czegoś, a nie od czegoś. I powstaje pytanie, na ile jestem wolny do tego, co naprawdę chciałbym, żeby było. I okazuje się, że nie, bo to, bo to, bo to, bo to, bo to. I, i koniec. Jestem niewolnikiem. Następuje cywilizacja samozniewalania się. Samozniewalania się właśnie poprzez brak porządnej refleksji nad tym, co robię i po co.